Yo, siemaneczko wszystkim, yo, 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 rapapa, PEYAPOLSKA tutaj. Dzięki my name wczoraj za donecika. <clears throat> Dobra, robimy taki glitch, kopiowanie. Można powiedzieć, że dziesięć w jeden strzał. Tak, tak mniej więcej. Co potrzebujemy, to jest kasyno, penthouse z garażem i tam miej auta, które chcesz kopiować. Jak chcesz dziesięć I C kopiować, to miej i tam je dziesięć. Chcesz dwa, to tam musisz mieć je dwa. Kolega potem jest do tego potrzebny, on tylko będzie w naszym garażu i on będzie odpalał tytaniczną robotę i będzie z niej wychodził. My tutaj mamy, patrz. Ja będę te normalne pojazdy kopiował, oto oryginały, a sprzedam, e, sprzedam oryginał, a potem zatrzymam sobie kopię. Tablica iFruit potrzebne do tego. Sesja dla znajomych. <clears throat> I co też potrzebujemy my jako ten, to najlepiej jakiś garaż dziesięciosobowy, czy tam nie wiem. Jak nie masz dziesięciu, no to bierz jakiś tam mniejszy. W tamtym garażu niech będzie, no najlepiej już mieć tam full, nie? Tam ile chcesz kopiować, to tam miej też tych, ile tam Elegy tam masz, nie? Ja będę kopiował dwa, więc tylko będę ten dwa tam miał. Znajomy, tak jak mówiłem, jest akcji tytaniczna robota, misja i on tam siedzi w lobby. Nic więcej. Co my robimy? Wchodzimy w telefon legendarny i kupujemy darmowe Elegy. Tam do tego garażu, gdzie już je mamy. Po prostu zastawiamy te Elegy, co tam już jest. Ja to mam w ekipie, tak jak mówiłem. Widzicie, tam już mam dwa. Po prostu zastawiam go. Potwierdzam, nie wychodzę z tego ekranu, nie wychodzę. Dołączam do znajomego. Pierwszy komunikat mi się pokaże, nic nie potwierdzam. Znajomy teraz wychodzi z Tytanicznej, bo mówisz mu, ej, mam komunikat, wychodź. On wychodzi, co my zaraz będziemy robić? Trójkąt na P S-ie, Y na Xboxie. I wtedy pojawi się nam znowu garaż, nie? Siedzimy w pojaździe i po prawej na dole będzie kółko ładowania. Te kółko ładowania, jak zobaczymy, liczymy raz, dwa, trzy, dajemy gaz i potwierdzamy pierwszy komunikat. Ten punkt właśnie raz, dwa, trzy, z gazem musisz trafić tak perfekcyjnie troszkę. Raz, dwa, trzy, gaz i potwierdzam szybko komunikat. Widzieliście, że byłem pod mapą i na końcu znowu byłem na zewnątrz. Tutaj czekam czterdzieści sekund, jak nie zaliczę zgona, to potwierdzę ten komunikat. <clears throat> Więc tam, jak mówiłem, ten trójkąt czy Y, kółko po, na dole się pojawi, po prawej na dole, te żółte kółko. Liczysz raz, dwa, trzy, gaz, pojawi się komunikat, od razu potwierdzisz go i czekasz na tym komunikacie drugim. Nieraz też się zdarzy, że za szybko wyjedziesz i ten komunikat się pojawi, to tam ci błysnie parę razy, ale wrócisz do gry, nic się nie stało, tutaj można po prostu dalej lecieć. Tutaj dużo błędów nie mo-, nie da się zrobić, w sumie wcale się nie da prawie. Dobra, tak jak widzicie, to auto nie ma licznika, nie ma go na mapie, ale jest mój. Lecę po następnego. Kolega jest u nas nadal w garażu. <clears throat> I znowu zaraz odpali tytaniczną robotę. Teraz już może odpalić. Widzicie, ten pojazd mój stoi na zewnątrz. On tutaj już, tutaj w garażu jego nie ma, dlatego musisz mieć te dziesięć sztuk, czy tam ile chcesz kopiować, nie? Tutaj dwa. Drugie auto, co chcę kopiować, dlatego kopiuję. Tym razem sobie kopiuję ten, jakieś tam normalne pojazdy. Sprzedaję oryginał, kopię zatrzymuję. <clears throat> Wstawiam znowu te L G, kupuję. Potwierdzam. Nie wychodzę z tego ekranu. Dołączam do znajomego. Pierwszy komunikat się pokaże. Znajomy wychodzi z tytanicznej. <clears throat> Jest solo kopiowanie, ale powiem wam, troszkę takie kiepskie. Parę razy już jest, było nagrywane, ale nie przeze mnie. Może w niedzielę zobaczę jeszcze. Więc kolega wyszedł z tytanicznej. My zaraz trójkąt Y. Kółko po prawej na dole się pojawi. trzy sekundy. Raz, dwa, trzy, gaz. Potwierdzam szybko komunikat <clears throat> i czekam na drugi. U mnie to może być te trzy sekundy, u ciebie to może być dwie sekundy, cztery sekundy. Musisz po prostu sprawdzić, kiedy... Yy, zrób to pierwszy raz taki test, że kiedy ci ten komunikat się pojawi, odkąd się kółko kręci, ile sekund. I potem zacznij ten glitch robić, nie? To wtedy będziesz mniej więcej wiedział, ta ostatnia sekunda przed komunikatem, co ma się pojawić, musisz dać gaz. A jak nie masz dziesięć E C, to zrób pierw parę, tam z dwa, trzy, jak masz. Wstaw je wszystkie do penthouse garage i potem rób od nowa, nie? Bo wtedy będziesz miał więcej oczywiście.
<clears throat> Tu czekamy, jak ten zgon zaliczymy. Nieraz się zaliczy, nieraz nie. Mi drugi raz się nie zaliczyło, więc potwierdzam. Nieraz też się nie zrespisz w tym pojeździe, po prostu obok, a ten pojazd stoi właśnie tu na tym miejscu wtedy, a my stoimy na przodzie kasyna, nie? Więc to też różnie bywa. Dwa moje auta. Zapraszam do sklepiku. Teraz jadę tam, gdzie stawię te Elegy wstawiłem. To jest u mnie jeden garaż parkingowy w Eclipse. To nie musi być ten najdroższy. Wchodzę do niego i wybieram te Elegy i wyjeżdżam Elegy. <clears throat> Wysiadam, wsiadam znowu w ten pojazd, co będę kopiował. Wjeżdżam, daję ten garaż i daję OK. Boom, taki efekt będzie. Teraz wsiądźcie w ten Elegy, tutaj stoi. Ja tutaj tego nie zrobiłem. Troszkę w sumie nie jest źle, ale teraz byś pojechał znowu z powrotem do kasyna, nie? A ja tak nie zrobiłem, więc wiedź, wsiadajcie w te następne Elegy, wyjeżdżajcie, jedźcie do kasyna. Ja się po prostu tepłem. Zapomniałem wyjechać tam, nie? Więc przyjechaliśmy, powiedzmy, przyjechaliśmy już tym Elegy tutaj i wysiadamy i bierzemy teraz ten pojazd. Jedziemy do właśnie tego. <clears throat> Znowu tego garażu. I tak będziesz, jak miałem dziesięć, tam będziesz E C miał na zewnątrz, to rób to tak samo, nie? dziesięć razy jedziesz, wyjeżdżasz Elegy, bierzesz te E C, przyjeżdżasz tu znowu i to w kółko. Wyjeżdżamy. W sumie ten już był wyjechany, nie? Powiedzmy, to już mogłeś od razu tym wjechać. <clears throat> To o wiele szybciej jest. Więc na początku kopiujesz bardzo dużo tam pojazdów, dziesięć i potem bam, lecisz do garażu. Stawiasz to wszystko i masz. Te kopie y, są już w tym garażu, to przed chwilą były kopie, ale oryginał, jak wejdziesz teraz do, do penthouse garaży, to nie widać ich, więc dlatego znajomy musi wyjść z naszego garażu. Jak jeszcze raz nie będziesz się widzieć, no to wejdź, wyjdź jeszcze raz i wtedy one się pojawią dla ciebie. Więc kopię mam w tym garażu w Eclipse. <clears throat> Tutaj mam te oryginały i te oryginały teraz sprzedam. Jeden pójdzie za niecały milion, jeden za półtora miliona. Teraz są zniżki, więc troszkę mniej się za je dostaje. No dla mnie to na tyle. Ja Was pozdrawiam. Do następnego. Yo!
But this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking, I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Halo, see your halo, halo, your halo, halo, see your halo, halo, your halo, halo, see your halo.